Powitajcie ich ogromnymi brawami.
Witamy Państwa na oficjalnej prezentacji przed rundą wiosenną klubu Korona Kielce. Do Ekstraklasy żółto-czerwone pasy.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Panie i panowie, z numerem pierwszym świeżo upieczony reprezentant Polski, pierwszy bramkarz naszej drużyny, Radosław Cierzniak. Z numerem 12, mocno walczący o pozycję pierwszego bramkarza. Ma na swoim koncie jeden występ w Ekstraklasie, Piotr Misztal. Z numerem 20, do tej pory wypożyczony, ale od tej rundy już absolutnie na stałe w Koronie, Łukasz Nawotczyński. Z numerem 5, jeden z podstawowych obrońców naszej drużyny, Marek Szyndrowski. Z numerem 23, udany początek tego sezonu, aktualnie pozostający w rezerwie, ale z ogromnymi możliwościami. Z numerem 23 Maciej Szajna. Z numerem 9, bardzo młody, bardzo szybki i bardzo perspektywiczny zawodnik Paweł Hal. Z numerem 15 były zawodnik Jagiellonii Białystok, nie ostatni zresztą w drużynie Korony. Z numerem 15 Jacek Narkiewicz. Z numerem 19, panie i panowie, kapitan drużyny Robert Bednarek. Z numerem 4, absolutna podpora naszej defensywy, Hernani Darosa. Zawodnik, wychowanek Stali Mielec, Damian Jędryka. Z numerem 27, bardzo szybki, uwielbia dryblingi i niekonwencjonalne zagrania. Popularny ryba, szanowni państwo, Jacek Kiełb.
Z numerem 10 środek boiska to jego dom, podpora linii pomocy Mariusz Zganiarz. Z numerem 29 wyróżniający się zawodnik kieleckiego zespołu, nie do zatrzymania na boku pomocy. Z numerem 29 Paweł Sobolewski. Z numerem 28 wielki walczak, a na co dzień miły, na boisku nie odstawia nogi, walczy do upadłego. Cezary Wilk. Z numerem 21 był już jedną nogą w innym zespole. Ostatecznie zdecydował, że pomoże Koronie w walce o awans do Ekstraklasy. Tomasz Nowak. Z numerem 11, panie i panowie, znakomity początek sezonu. Aktualnie walczy o powrót do wielkiej formy. Michał Michałek. Z numerem 30, jeden z najsympatyczniejszych zawodników kieleckiej Korony. Póki co swoją wyjątkową radość po strzelonych bramkach pokazywał tylko na wyjeździe. Czekamy na to, co będzie w Kielcach. Ernest Konon! Panie i panowie, z numerem 16 nie trzeba go przedstawiać absolutnie nikomu. W zespole profesor. Znakomite kończące podanie. Eddie Carlos Diaz Marsal, czyli Eddie Andradina. Z numerem 14 czarny koń drużyny, najlepszy strzelec zespołu, wychowanek kieleckiej Korony, pochodzi stąd, spod Karczówki, Piotr Gawęcki. Szanowni Państwo, nowi zawodnicy w kieleckim zespole. Marcin Popławski, napastnik z Motoru Lublin. Z numerem drugim Dariusz Łatka z Jagiellonii Białystok, będzie pomagał w linii pomocy. Z numerem 8 Stura Turek, napastnik, który obiecuje, że wreszcie strzeli w Koronie gola głową. Łukasz Cichos. Z numerem trzecim, znany w Kielcach i lubiany, wychowanek GKS-u Nowiny, dawniej zawodnik Korony, Kamil Kuzera. Szanowni Państwo, z 18 wychowanek kieleckiego zespołu, można powiedzieć, że po części jego legenda, Dariusz Kozubek. Panie i panowie, sztab szkoleniowy, trener drużyny, pan Włodzimierz Gąsior. Witamy gorąco. Drugi trener, pan Sławomir Grzesik. Trener bramkarzy, Robert Dziuba. Kierownik zespołu, Paweł Grabowski. Trener przygotowania fizycznego, Mariusz Skuta.
Masażysta Marek Konieczny i lekarz drużyny, panie i panowie, Cezary Klang. Tak oto, szanowni państwo, prezentuje się cała drużyna to na koszulce. Witamy w Koronie, panie Marcinie. I mamy oto nowego żółto-czerwonego zawodnika. Z numerem kolejnym, z numerem 8. Numer 8, Łukasz Cichos. Nowy napastnik Kieleckiej Korony. Czekamy na bramki, panie Łukaszu. Tak oto prezentuje się cała żółto-czerwona drużyna Korony.
Chcemy, żeby był awans, chcemy, żeby była ekstraklasa w Kielcach. Po to się gra, po to się pracuje. Jakiś cel trzeba sobie postawić. Akurat sytuacja wytworzyła się po rundzie wiosennej i tych meczach dodatkowych, że jesteśmy właściwie w tej grupie, która z tej grupy można awansować, ale nie można zapominać o tych drużynach, które są za nami, bo i Podbeskidzie, i Znicz Pruszków, i Górnik Łęczna, wszyscy chcą awansować, także może być bardzo interesująco.
A jak wrażenia po dzisiejszej prezentacji?
No, nie wiem, ja taką prezentację przeżyłem rok temu, to w Ekstraklasie nie było takiej ładnej prezentacji jak teraz, jak dzisiaj, także o czymś to świadczy, że poziom również organizacyjny klubu poszedł w górę. Ale chyba i miasto też, i władze miasta, i właściciel klubu dużo robi, żeby właśnie ta organizacja była jak na najlepszym poziomie.
No i
Zresztą w tej chwili odczuwamy to na każdym kroku, bo mamy doskonałe warunki do trenowania, do przygotowania się. Jest fajnie.
ponad 2000 kibiców. Rzeczywiście to już świadczy o tym, że zainteresowanie tą piłką w Kielcach jest bardzo duże.
No właśnie. Mnie oni zresztą kibice zaskakują na każdym kroku. Jest to jakby dodatkowy czynnik i dopingujący do tego, żeby jednak awansować, bo oni wszyscy zasługują na to, żeby jednak to była Ekstraklasa.
Zapytam jeszcze na koniec o mecz z Widzewem. Emocje na pewno będą duże. Jak będzie, jaki wynik pan przewiduje?
Ja, gdybym ja typował wyniki, to bym dzisiaj był bogatym człowiekiem, bo grałbym w totalizatora sportowego albo w bukmacherskich zakładach nigdy nie grałem. Wynik jest sprawą otwartą. Uważam, spotkają się dobre dwie drużyny. Na pewno będzie ciekawe widowisko, na pewno fajne widowisko. A kto wygra, czasami może zadecydować przypadek, szczęście, łut szczęścia. Chcemy, żeby była dobra gra, interesujący mecz i żebyśmy wygrali. A co będzie, to jest tylko piłka, to jest sport.
Życie mnie nauczyło pokory, zresztą nigdy tej pokory nie jest za wiele. Chciałbym, żeby było 3 punkty, a co będzie, zobaczymy po meczu.